Teraz przyjrzyjmy się nakładkom w moim ulubionym gatunku, czyli wiązie. Fantastyczne ubarwienie. Doskonały rysunek. Bardzo bogaty. Nakładki. Jak wszystkie nasze nakładki. Nosek obniżający dwa centymetry, grubość nakładki dwa centymetry. Krawędzie do docięcia, długość nakładki łącznie około cztery centymetry dłuższa niż deklarujemy. Tutaj w technologii łączenia na wielowczep, czyli z krótszych elementów w wyglądzie popularnie zwanym parkietem, od frontu jednak listwa lita. Przyjrzmy się, jak wygląda inne. I jeszcze jedna. Po lakierowaniu czy olejowaniu kolor zostanie wybity, tak jak po zmoczeniu mokrą szmatką. Dlatego dla zobrazowania tego efektu delikatnie zmoczymy powierzchnię. Kolor na pewno zostanie po lakierowaniu podbity.